I Włodka Galów. Serdecznie zapraszam. Przypomnę Państwu, że to są naprawdę ludzie bardzo, bardzo wysokiej kultury. Promują tę kulturę nie tylko w Polsce, ale za granicą. Z tamtej strony bardzo prosimy. Bo tak oczywiście mało to dobrze śpiewają w zespole, a Włodek to jest najprzystojniejszy chłop chyba w całym tym zespole. Ale ma tylko jedną wadę, bo on jest łowcy, bo już bym się zajęła nim.
Ula, Ula.
<laughs> Teraz poproszę. Kochani, życzymy Wam wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim żyjcie sto pięćdziesiąt lat i jeszcze dzień dłużej. Promujcie nas, <laughs> Leszczynianki oczywiście. <laughs> I wszystkie, tak wszystkie zespoły jak najdłużej. A w życiu osobistym życzę Wam wszystkiego najlepszego, błogosławieństwa, wszystkiego najlepszego, dużo miłości, radości w rodzinie. Kochajcie się jak najdłużej i róbcie dla nas te cuda jak najdłużej.
Dziękujemy bardzo, jesteśmy bardzo wzruszeni i bardzo mile zaskoczeni. Naprawdę bardzo dziękujemy. Dla nas to żaden wysiłek, my po prostu kochamy folklor, uwielbiamy go wręcz. Dziękuję.
Daj mi buzi. Kochane, czekałam tu całą noc.
E, przy, przed, o.
Prosimy zespoły ludowe, proszę do nas. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Hej! Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Kochani, i dlatego bardzo prosiłam, aby
Mogłeś sobie pisać, bo ja nie miałem telefonu.
złoto spadło. Dobra. <laughs> Bardzo proszę kapelę wszystkich zespołów, zagrajmy tym, tym państwu tutaj Wysoki Zameczek. Bardzo proszę, oni to uwielbiają, słuchajcie. No, o to będzie tero, oj się będzie tero działo, wiecie? Bardzo. Wiecie?
Jak tak jak Państwo tutaj widzicie, piękne stawy są, nie? Ale w tym stawie to są złote rybki. Naprawdę złote rybki. Jedna kobieta, kiepsko jej się tak działo, mieszkała tylko z kotem. No i była tu w Leszczynku i złapała rybkę, ale mówi, tako fajna ryba to chyba dom swojemu kotu, nie? No ale ta rybka przemówiła. Spełnię twoje trzy życzenia, tylko puść mnie, kochana. No ona mówi, dobra, chciałabym być młoda. No ba, piękna i młoda jest. No chciałabym być bogata, żyć tak w pięknym pałacu. No ma. Oj, to rybeczko, to ja cię puszczę, ale z tego mojego kota zrób pięknego księcia. No ba, już jest książę. Słuchajcie, piękna, bogata książę obok, no marzenie. Ale ten, ten książę cały czas był smutny, bardzo smutny. No to dlaczego ty się smucisz? No, no, przecież mamy wszystko, będziemy godnie żyć. Ach, ty głupia babo, po coś mnie miesiąc temu wykastrowała? Także uważajcie, uważajcie. No o, a, jed, a jedno jeszcze, jeszcze druga rybka, wiecie, no poczekamy za naszymi kapelami. Kapele, proszę bardzo, do nas kochać, czy wy nas nie lubicie? Czy wy nie lubicie naszych gości wspaniałych? Dawać tutaj. Za chwileczkę będziemy fajnie śpiewać. No. Aha. No mamy tylko jednego Jacka, nie ma kapel? Kochane, o jak to szkoda. No to nie będzie drugiego kawała. Zapraszamy, zapraszamy. Nie ma.
Czerwony ten przycisk, dobrze?
I śpiewamy wszyscy. Hej, hop, hop, hop.
Nikt nie będzie widział mojego wesela. O moje wesele za górami będzie. Na moim weselu siedmiu grajków będzie. Bo moje wesele za górami będzie. Na moim weselu siedmiu grajków będzie.
O, czy mnie słychać? Słychać. Szanowni Państwo, w związku z tym, że nagrywamy e, dzisiejsze koncerty wasze, obiecuję, że w ciągu tygodnia wszystkie zespoły, które wystąpiły dzisiaj w Leszczynku, będą na naszym kanale i na naszym Facebooku, na naszym profilu. Po prostu chciałem powiedzieć, że to jest nasze hobby. Uprawiamy, uprawiamy to fotografowanie i filmowanie od dwa tysiące dziesiątego roku. Na naszym kanale na YouTubie jest ponad tysiąc pięćset filmów, waszych filmów, bo to właściwie my tylko rejestrujemy, a artystami jesteście wy. Także serdecznie dziękuję Urszulko, całemu zespołowi. Zrobiliście nam niesamowitą niespodziankę. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy wam, kochani. Wszystkiego dobrego jeszcze raz kadencji. Państwo, proszę do tańca. Bardzo prosimy. Zapraszamy do tańca, kochani, zapraszamy.
Zapraszamy, kochani, zapraszamy! Brawo, brawo!
I zapraszamy do tańca.
Zapraszamy, zapraszamy, kochani, brawo! Brawo, brawo! Poświęcamy ten taniec Zosi i Włodkowi, bardzo proszę! Halo, halo, budzimy się, budzimy się! Duszę bym dał.